Dzień dobry moi drodzy, zastanawiacie się, po co nagrywam ten filmik, ale chciałem wam się przywitać. Jak doskonale sobie zdajecie sprawę, ceny energii mocno rosną, a żeby zapobiegać tym wzrostom cen energii, pomyślałem sobie, że fajnie byłoby skorzystać z zielonej energii, którą jest zamontowanie instalacji fotowoltaicznej. Dzisiaj oczywiście z firmą Soleado, czyli jako ambasador marki, ale i również partner. Chciałem wam pokazać, że chłopaki u mnie właśnie zaczynają montaż instalacji paneli Hyundai 400 Full Black, także zobaczycie, jak one będą wyglądały już w efekcie końcowym. Mamy tam właśnie gdzieś w środku, zaraz przejdziemy, falowniczek, który jest przygotowany od razu też do magazynu energii, ewentualnie jakby później jeszcze trzeba było magazynować energię, to też już jestem gotowy. Także idziemy dalej zobaczyć, jak chłopaki sobie radzą z montażem, a Was zachęcam do skorzystania z oferty Soleado. Profesjonalizm naszej firmy, zobaczcie, chłopaki tutaj już przygotowują się, pełen rynsztunek, za chwilę w pasach, w kaskach, no i lecimy na dach. Drugi dzień montażu, jesteśmy już na dachu. Dzisiaj chłopaki montują panele, a ja tutaj z okienka nagrywam, żeby było bezpiecznie. Moi drodzy, i po robocie instalacja skończona, chłopaki spisali się na medal, także ja dołączam do drużyny, że tak powiem, odnawialnej energii. Zapraszamy Was do tego, żebyście szukali odpowiednio naszej mistrzowskiej oferty, którą dopasujemy dla Was. Czekamy, dołączcie do naszej ekipy, a ja pozdrawiam.